Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj odcinek z kurczaczków, chcemy wam je zupdate'ować, jak to wygląda. Chociaż jak my to nagrywamy, one, znaczy jak wy to widzicie, one już na pewno są inne, już może nawet będą takie. <laughs> Ale,
Wielkości są tego szabo tam są, co jest już.
ale też ma, nagraliśmy odcinek, to jest, widzicie teraz jaki mamy odcin-, ile mamy odcinków na zapas, bo dzisiaj nagrywaliśmy te, o tych Feniksach i o silkach. Wiecie, że o co chodzi z tymi sprzedażami, jak mówiliście. I tam był lekki spoilerek na tym odcinku, bo zapomniałem o tym, że jeszcze nie było odcinka z kochinów karzełków porcelanowych, że kupiliśmy. Ale teraz już przejdziemy. Tak na szybko wam pokażemy te kurczaczki, bo nie chcę im świecić yy, latarką po oczkach. Więc takie pokażemy. Ładne, energiczne są, co najważniejsze. <laughs> Właśnie.
Możecie napisać, czy to miksy, czy rasowe, czy sapinki. Nam się wydaje, że to miksy, ale możecie napisać. Znaczy ogólnie mam wszystko jak silki, tylko że te piórka mają takie jak nie silki, bo silki mają takie właśnie.
Dobra, może wyłączę i czy będzie je widać? Nie, nie widać niestety. Się boję, za kurę wchodzą.
Latarki kury ogólnie się boją. Ta, a najgorzej, na, właśnie najwięcej wniosku, jak zawsze wchodzę, bo jest ciemno i zbieram jajka, to zawsze wszystkie latają w kółko.
Jeszcze tu wam pokażę tego.
Szabo nam się wydaje, że żyje ten jeden, bo już jest duży. Znaczy jeszcze nie wiadomo, ale tak nam się wydaje, bo zobaczcie, jak jest, znaczy jak na szoło jest duży, tak to jest mały, ale jak na szoło to jest duży, bo ma ile, dwa miesiące i już jest taki wzrost właśnie szoło dobry. To też teraz niedługo świąt.
Też piękny kurczaczek. Znaczy, kurczak jest czarny. Yy, to jak mamy już dużo kurek. Jak będzie kogucik, oczywiście będzie sprzedany. A jak kurka, to oczywiście zostanie. Może w przyszłości będzie sprzedana, ale na pewno na, na tą zimę se została, to jest sto procent. Chciałeś?
Zaraz też pójdziemy po kukurydzkę.
No.
Z wiadrem takim dużym, bo tu mieliśmy, ale już teraz dostaliśmy paszę, bo do kurczaków wystarczyło.
Może niedługo dla was nagramy, jaką teraz mieszankę robimy. Yy, ogólnie to dajemy tam kukurydzę, dajemy zmielone ziarna, my na to mówimy śród, nie wiem, czy to się tak oryginalnie nazywa, ale to są po prostu jak jest, yy, nie wiem, tak się śrutownik to się chyba nazywa, to yy, do tego po prostu się wsypuje ziarno i to się mieli.
Chyba tak, o. No.
Tak wam może bardziej wytłumaczę.
Jeszcze dajemy ziarno i pasz.
Tu ziarno dajemy i tu mamy resztę naszej paszy, to już jest końcówka, ale nie, ale niedługo kupimy na spokojnie.
A to jest fajne do kurczaków. I też dwa worki będziemy już mieć. Tylko że jest, aż teraz nie ma.
No.
Ale w tym tygodniu już powinno być.
I co jeszcze może? Po, może później, no, może później. Może nagramy dla was, jak będziemy robić tą mieszankę. Kiedyś tam. <laughs> Znaczy zależy, kiedy się skończy, bo...
My się show wymienialiśmy, ale nie pokazywaliśmy.
No, bo to, <laughs> raczej nie pokazywaliśmy, bo yy, nasza babcia akurat wtedy świnią sprzątała, ale nie chcemy przy kimś jakby, bo no, <laughs> my mają jeszcze tam pół koryta. Szabo mają całe, bo dzisiaj im napełnialiśmy. Też niedługo będą te lęgi kurczaczków, wy to będziecie, jak my to nagrywamy, wy to będziecie widzieć za miesiąc.
<laughs> To mam duże. <laughs> A.
Więc jak, znaczy będziecie widzieć ich wzrost oczywiście, ym, ale dlatego nagrywamy dużo odcinków, bo wiemy, że na zimę z tymi odcinkami może być ciężko.
A też te kurczaki nam się lęgły właśnie teraz gdzieś w środę, jedenastego, Dzień Niepodległości. A tamte szało będą się lęgły dwudziestego listopada, więc też później tydzień później.
Znaczy my się cieszymy, że jedenastego, bo akurat wtedy mamy wolne od szkoły i se chociaż popatrzymy na nie.
No. A to mogą się lęgnąć już we wtorek. Bo zazwyczaj tak jest, że jeden dzień wcześniej zazwyczaj się lęgną. Znaczy nie wszystkie, ale zazwyczaj większość.
I też nie, mm, chociaż nie wiem, czy o tym mówić. Na razie nie będę o tym mówił. O, bo ja mam zoom. Na razie na tym nie będę mówił, bo na razie to będzie temat do przegadania. Yy, niedługo też będziemy zmieniać te drzwi, dlatego że jak się zamykają, są szczeliny tutaj i tu jest duża dziura, przez którą no jakaś mniejsza kuna by yy, z łatwością przeszła, czy nawet jakiś mniejszy list to, to wejdzie.
Czyli to raczej nie wejdzie, bo to na podwórku są psy, to szczekają, ale na przykład ta kuna to tam się nie boi. A się tak jakby łaził po podwórku, to by się bało, ale mamy zamknięte, bo, bo są agresywne i ogólnie, a w nocy na przykład mamy otwarte bramy czy coś tam.
Znaczy może nie tyle, że y, agresywne, tylko że no na przykład tym jel...
A się dla ludzi nie są agresywne, tylko dla kur właśnie, że jedzą, męczą kury.
no czy będą gonić, czy koty zamęczą, czy gdzieś uciekną, no.
No bo one takie są właśnie.
Też mamy aż taki plan na wiosnę, to nie wiemy czy o... Chce, chcielibyśmy na wiosnę kaczki i do tego doszłyby gęsi, to już mogę powiedzieć tak na sześćdziesiąt procent, że znaczy chcielibyśmy to, tylko że to się uda tak na sześćdziesiąt procent na dzień dzisiejszy, moż-, mogę powiedzieć, że na sześćdziesiąt procent. Ym, zobaczymy, jak będzie we wiosnę, dlatego że dostaniemy gęsi. Yy, na odchowanie jedną później będzie zabrana, bo yy, będzie na mięso, ale nie dla nas.
Nie będziemy mówić może szczegółów. <laughs> A, a resztę zostanie, zostawimy. Znaczy zobaczymy, ile będzie gąsiorów. Jak będzie oczywiście więcej gąsiorów, to jeszcze jednego.
A to będą zwykłe gęsi chyba, takie białe, nie, nie żadne tam landesy, <laughs> jak tam są, czy hołbogóry.
No, zwykłe.
Tam takie zwykłe, nie wiem jak to rasa, bo to wiadomo też tak się nazywają, ale nie wiem jak. Ale to chyba są mięsne akurat się nazywają.
Raczej zwykłe gęsi mięsne. My ogólnie, ogólnie przygarniemy każdy drób, yy, nawet.
Tylko na przykład jak nas będą gonić, to nie będziemy ich trzymać. <laughs>
Bo gęsi, no dokładnie tak jak mówisz, do, yy, gęsi będą do wtedy, kiedy zobaczymy, jak podrosną. Czy będą takie normalne jak yy, u niektórych, czy będą nas gonić. Bo mieliśmy już raz taką przy... A czy może nie tyle, że gęsi yy, goniły, tylko może, że... <laughs> tylko, że tyle może, że my się nie, nie baliśmy ich i może temu, że tak...
No to jeszcze młodzi byliśmy.
Bo no, to by ile było? cztery lata temu?
Trzy, cztery.
No. Też, a czyli to ja jeszcze wtedy w ogóle się kurami nie interesowałem.
Ja, ja się interesowałem już nioskami, tylko nioski były wtedy. A te były babcią, jeszcze swoich nie mieliśmy, dopiero mamy o swoje od tak dwa i pół lata.
Od dwóch... Od dwóch lat, bo od listopada... Nie. Od października?
O, Sylka wchodzi.
Czekaj. To mamy dwa lata i chyba jeden miesiąc, bo od października mamy. Yy, mieliśmy pierwsze, pierwsze dwa koguty.
Bo kupiliśmy, bo, bo wujano kupił.
Znaczy mój tata kupił yy, na imieniny dwa koguty.
No. Dwa koguty liliputy. A się to bardziej, to były liliputy, ale mówiliśmy, że szabo, więc zaczęliśmy od szabo.
Znaczy coś takiego jakby szabo na długich nogach. No i to doszło do takiego stopnia, że wyremontowaliśmy za pomocą oczywiście, bo sami nie byliśmy w stanie tego zrobić. Za pomocą tam dużo, w większości to była za pomocą rodziny, która nam pomagała w tym. Odbudowaliśmy, tutaj było takie całe, takie złomisko, można powiedzieć. Składował, tu był składowany złom i
Kiedyś tutaj, tutaj kiedyś to było wszystko tam pajęczyny, wszystko takie te złom, a tutaj teraz widać, jaki piękny kurnik wszedł.
możecie sobie, możecie sobie obejrzeć, jak były plany na kurnik. Tam było od, nie chcę powiedzieć brzydko, ale no, no, było tak dużo tego, a my to wszystko yy, wzięliśmy, powyciągaliśmy,
<laughs> Dzisiaj, dzisiaj też był lis.
no, ale to może później o tym opowiemy.
Kaczki gonił.
Tu to zremontowaliśmy całe. Przecież szyby też były mocno pozbijane, są teraz normalne.
Znaczy tam to jest nowe włożyliśmy, tamte się nie dało już zrobić nic.
No. I kiedyś to było takie złomowisko i to jest udowodnienie, że wy też jak macie jakieś stare szopki, gdzie macie, nie wiem, jakieś, jakieś graty czy, czy coś takiego, może można...
Klunker, <laughs> jak to się mówi po gwarze tam się jakiejś tam poznańskiej, <laughs> tak się mówi u nas.
Mm.
Jak to też macie dowód, że można to odremontować i trzymać tutaj sporo kur, tak jak my mamy już blisko pięćdziesięciu sztuk, chcemy więcej cały czas ich mieć.
Najwięcej zawsze nabytków jest nowych we wiosnę i w lato, bo w jesień i zimę zazwyczaj nic nie kupujemy.
Gwarantujemy wam, że wiosnę i lato nie będziecie się na naszym kanale nudzić.
Bo tyle będzie nabytków, aż tak mówimy, nie wiadomo, czy będą, ale tak są, ale na pewno jakieś będą.
Może o tyle nie nabytków, ale będzie dużo nowości, jeśli chodzi o... Znaczy nie wiadomo, czy będzie to na sto procent, ale będzie dużo nowości. Yy, może nawet trochę nowych miejsc dla trzymania kur. Na pewno będziemy chcieli takie coś sobie zrobić. Zobaczymy, jak będzie yy, z pomocą ogólnie i, i, i z pieniędzmi i z materiałami na to, na to, żeby to zbudować. Bo to też y, nie jest tak, że jakieś y, też mamy pieniędzy, pieniędzy dużo, bo my wszystko, co mieliśmy, to albo że sprzedaliśmy sobie coś, albo po prostu, nie wiem, dostaliśmy za... Czasami też babcia, jak jej coś tam pomożemy, to czasami też nam daje. To zazwyczaj to jest dziesięć złotych, coś takiego, ale, yy, ale, ale nie, wy, nie wybrzydzamy i nie powiemy, że chcemy pięćdziesiąt czy coś takiego.
Ale coś.
Ale też czy, czy sprzedamy coś, czy, czy, czy sami po prostu jakoś dorobimy. No też dużo zazwyczaj pieniędzy jest na urodzinach, imieninach. Też zazwyczaj trochę jest pieniędzy. Ale jakoś sobie radzimy. Widzicie, ile mamy kurek. Też mamy teraz nadzieję, że bardziej, y, więcej po prostu będziemy mogli sobie pokupywać rzeczy.
Mm.
Jak będziemy mieli, in-, y, jak będziemy, mamy inkubator, tylko jak go odpalimy, będzie wszystko dobrze funkcjonowało.
No tylko potrzebny teraz wentylator i później tylko będziemy jakoś w marcu odpalać, żeby mieć, bo teraz na, na zimę nie chcemy, znaczy no foki będziemy nasadzać jak są, ale...
Na zimę nie chcemy, bo wiemy, że lampa by, lampa by dała radę, tylko że nie chcemy na zimę, bo, bo na zimę będzie ciężko z wytrzymałością u tych kurczaków, bo
No też odchowalnik na przykład będzie, bo tyle teraz na przykład tylko na średniego trzeba z kartonów zrobić, później jeszcze szaba będą tutaj wszystkie żyły, to tam jeszcze dalej trzeba zrobić, a to musimy...
nie jeszcze.
Te, nie, właśnie nie wiem, czy z kartonów zrobimy, czy czegoś innego, bo na przykład karton mogą obalić, więc nie wiem, czy jak coś się znajdzie, na pewno nie drewniane, bo drewno mają złe wspomnienia, zawsze jak coś mieliśmy drewnianego, zawsze coś jakieś przybyły.
No, czy, czy nie.
Bo na przykład grzędy albo lekowisko to jest dobre, ale...
Kiedyś też przynieśliśmy sobie taki jakby pojemniczek, taki drewniany, no taka, taka szaf, no taka jakby szafka i też później zaległy się jakieś robactwa, więc wyrzuciliśmy to.
Taka jakby szafę taką jak. No.
Ym.
A też w tamtym kurniku stałem szaby były kiedyś jeszcze, tylko szabo wtedy były.
Nic więcej.
Nie wiemy, czy może nie, nie pogadamy z moim tatą o przerobieniu, może nie przerobieniu, ale dodaniu tych odchowalników,
I tam jeszcze jeden musiałoby się, by było dobrze.
bo fajnie by było, nie powiemy, że nie, mieć chociaż te dwa, może, znaczy dwa dla kwok i jeden dla może kurczaków z inkubatora, bo byśmy chcieli, chcielibyśmy odpalać ten inkub-, inkubator regularnie, może co miesiąc.
No, na przykład taki większy gdzieś. No chyba, że jakoś zrobimy właśnie, nie wiem, może coś wyremontujemy jakieś coś dla kurczaków z odchowalnika czy coś, bo nie wiem, tu będzie dużo miejsca. Na przykład tam, gdzie mamy <laughs> kibel, jest taki stary jakby, na przykład, nie wiem.
Tam znaczy kiedyś tam był kibel.
No teraz już nie, ale tam kiedyś był.
No i wyremontować tam lampę, by się stale świeciła.
No.
Też jest jakiś pomysł, bo na...
No tam do odchowalnika, bo tam jest, e, miejsca dla kurczaków jest dużo, na przykład taki kur dorosły to nie, ale na przykład kurczaków to tam się zliczyło ponad sto, sto.
No chcielibyśmy ten inkuba-, inkubator. Nie wiem, czemu się myli, cały czas chcę powiedzieć inkubalator. <laughs> Inkubator. Yy, chcielibyśmy odpalić w tym marcu, może początek kwietnia. Mamy nadzieję, że będzie działał, bo wiadomo, to był nasz pierwszy inkubator, jaki robiliśmy. Nie wiemy, czy popełniliśmy jakieś błędy.
No.
Na pewno. Yy,
A jak się nie uda, to po prostu sprzedamy, kupimy nowy jakiś tam już.
no chyba, że później jakbyśmy mieli, to po prostu byśmy zbudowali sobie na pięćdziesiąt jajek. Yy, byśmy go lekko przerobili, bo wiadomo, części będą dobre. Yy, no wiadomo, że wtedy będzie trzeba te styropiany pokupywać, ale jesteśmy dobrej myśli, że, że się uda. Dobra, my będziemy kończyć ten odcinek, bo zaraz dochodzi piętnaście minut i się będzie przesyłał <laughs> pewnie cały dzień.
No.
Więc dziękujemy za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!